Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Fundamentalne stwierdzenie apostoła Pawła, który sam się o tym przekonał w swoim życiu. Czemu Bóg pysznym się sprzeciwia? Czym jest pycha? Pycha w najgłębszym swoim poziomie, w najgłębszym swoim wymiarze jest tym, co dokonało się w grzechu pierworodnym. Zajęciem miejsca Boga. To tym, że ja staję się Bogiem mojego życia. Że to ja tym życiem kieruję, że to ja decyduję i że według siebie osądzam wszystko. Bóg pysznym się sprzeciwia z oczywistego powodu, bo jest Bogiem. I jak powiada Pismo Święte w Starym Testamencie, jest Bogiem zazdrosnym. Nie dlatego jest Bogiem zazdrosnym, żeby czegoś potrzebował, ale jest Bogiem zazdrosnym przez miłość do nas, bo wie, że w pysze, czyniąc się bogami swojego życia, tak naprawdę zatracamy siebie, niszczymy siebie. Skazujemy się na potępienie. Apostoł Paweł powie gdzie indziej, że Jezus Chrystus umarł za nas i zmartwychwstał, abyśmy już więcej nie żyli dla siebie, bo życie dla siebie jest życiem przeklętym, ale abyśmy żyli dla tego, który dla nas umarł i zmartwychwstał. I o to chodzi, bracia i siostry, najgłębiej w tych świętach, do których się przygotowujemy, abyśmy się uniżyli przed Panem. I dobrze, że są kolejki do konfesjonałów, bo ten sakrament jest właśnie uniżeniem się, nie przed spowiednikiem. Owszem, jest i ten spowiednik, który reprezentuje Jezusa Chrystusa i działa in persona Christi, odpuszczając grzechy. Ale przede wszystkim, abyśmy się uniżyli przed Panem, mając tego człowieka, który do nas posyła i który sam jest także grzesznikiem i biedakiem, jak każdy z nas. Ale Pan Bóg wybiera sobie ludzi, aby działać przez nich. Choć zawsze ci ludzie, tak jak i my wszyscy, są niegodni.
To On, to Bóg czyni nas godnymi. Zresztą na każdej Eucharystii wyznajemy to, mówiąc: nie jestem godzien, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz słowo. Uczyń mnie godnym. To Bóg czyni nas godnymi. Dlatego też Pan Bóg, aby nam pokazać, jak niesłychanie ważne jest to uniżenie przed Nim, jak niesłychanie ważna jest pokora, która w istocie jest prawdą. Pokora jest prawdą. Wybiera najniższe miejsca na ziemi, aby się objawić. Jednym z absolutnie najniższym miejscem na ziemi jest Morze Martwe. Największa depresja na ziemi. Tam Jezus Chrystus rozpoczyna swoją działalność publiczną. Choć rodzi się nieco wyżej, ale bardzo blisko Morza Martwego w Betlejem. Wybiera Pan Bóg na miejsce urodzenia Jezusa Chrystusa Betlejem Efrata, jak słyszeliśmy, najmniejsze spośród plemion czy miast Judy. Najmniejsze. Ale dodaje prorok, z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władcą w Izraelu. Z ciebie, z tego najmniejszego miejsca. Podobnie jest też z Najświętszą Maryją Panną. Wybiera pokorną swoją służebnicę, aby pokazać swoją moc. Najświętsza Maryja Panna, kiedy otrzymała zwiastowanie i kiedy ruszyła, jak dziś słyszeliśmy, do świętej Elżbiety, aby jej usłużyć, miała 15, najwyżej 16 lat. Co my jesteśmy gotowi powierzyć 15-latce albo 16-latce? A Pan Bóg robi rzecz szaloną, powierza losy świata, losy zbawienia młodej dziewczynie, 15-16-letniej. Bo Pan Bóg, jak mówi się, nie powołuje zdolnych. My czasami myślimy, jacy to jesteśmy. Ja sam, idąc do zakonu, myślałem o sobie, że jestem tak inteligentnym, mądrym, cennym nabytkiem dla zakonu, dla Pana Boga. Ale i musiały minąć lata, żebym się przekonał, że jest dokładnie odwrotnie. Że Pan Bóg nie powołuje zdolnych, lecz uzdalnia powołanych. Najpierw musi ich nauczyć pokory. Maria, Najświętsza Maria Panna ma tę pokorę. Jest niepokalanie poczęta, to znaczy radykalnie ufa miłości Boga. Na tym polega niepokalane poczęcie i niepokalaność Maryi. Ufa, wierzy w miłość Boga. I dlatego z tą prostą wiarą decyduje się na coś, przyjmuje coś, co dla wykształconej, inteligentnej kobiety, zwłaszcza naszych czasów, byłoby absolutnie do odrzucenia, bo to było zupełnie śmieszne, jak możliwe jest dziewicze poczęcie. Do tej pory wielu ludzi, także w naszym kraju niestety, wyśmiewa się z tego, ośmiesza to, kpi sobie. Ale Bóg tak działa, bo dla Niego wszystko jest możliwe, bo jak powiedział Ojciec Święty Benedykt XVI, wszystko w Kościele, wszystko co najcenniejsze zaczyna się od najmniejszego z ziarenek, od ziarnka gorczycy, aby objawiła się chwała Pana Boga. Także i nasze zbawienie dokonuje się w sposób absolutnie paradoksalny, jak słyszeliśmy to w drugim czytaniu. Chrystus, przychodząc na świat, mówi: ofiary ani daru nie chciałeś. Panu Bogu niepotrzebne są nasze ofiary, nasze dary. To wszystko, co robimy dla Niego. Swego czasu przepiękna świątynia jerozolimska, dwa razy zburzona i obecnie nieistniejąca. To jest cały szereg innych rzeczy, które robimy dla Pana Boga. Owszem, to jest ważne, że to robimy, ale bo to jest wyraz naszej wiary. I to jest pewna pomoc dla nas i dla innych, abyśmy mogli zbliżyć się do Pana Boga, abyśmy byli świadkami dla innych, jak Bóg jest dla nas ważny i co jesteśmy gotowi Mu dać. Ale Pan Bóg tego nie potrzebuje. Nie chce ofiar ani darów, które miałyby Go do czegokolwiek przekonać, bo jest przecież miłością. Pana Boga nie trzeba przekonywać, by kochał nas, by kochał nasze dzieci, naszych bliskich. On jest miłością, samą miłością. Dlatego Jezus Chrystus mówi właśnie te słowa, które słyszeliśmy. Ofiary ani daru nie chciałeś, ale utworzyłeś mi ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie.
Wtedy rzekłem, oto idę, aby spełnić wolę Twoją, mój Boże. To jest ta rzecz najważniejsza, bo Bóg w Jezusie Chrystusie sam dla nas czyni się ofiarą i darem, abyśmy na tę Jego miłość odpowiedzieli naszą miłością. I abyśmy odpowiedzieli tak, jak na miłość Ojca odpowiedział Jego Syn. Na tym polega dar i ofiara chrześcijanina. Nie na tym, że dajemy różne rzeczy, niektóre, które nam być może zbywają, ale że dajemy samych siebie. Pan Bóg nie chce od nas rzeczy, darów. Chce nas. Chce naszych serc. Chce, abyśmy, tak jak Jego Syn, w pełni należeli do Niego. Tak jak Maryja mówi w zwiastowaniu, oto ja, służebnica Pańska. Chce nas pokornych, zawierzających się Jemu. I wtedy takim właśnie Pan Bóg daje łaskę, tak jak łaską obsypał Najświętszą Maryję Pannę. Codziennie modląc się Zdrowaś Mario, tym pozdrowieniem anielskim mówimy właśnie to słowo, pełna łaski, greckie kecharitomene, obsypana łaską. I tą łaską jest nie tylko poczęty Jezus Chrystus. Ta łaska jest nim samym i mocą, którą Jezus Chrystus daje tym, w których się poczyna i w których żyje. Gdybyśmy czytali ten tekst dzisiejszej Ewangelii w języku greckim, tak jak został napisany, pierwsze słowo brzmiałoby Anastaza de Mariam. Anastaza, to znaczy z tym się ściśle wiąże, z tego czasownika, właściwie imiesłowu, bierze się słowo anastazis, które w języku greckim znaczy zmartwychwstanie. Nie przypadkiem święty Łukasz używa właśnie tego słowa, bo też dla pierwszych chrześcijan, którzy czytali tę Ewangelię w oryginale, od razu rezonowało z całą mocą zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, moc Jego zmartwychwstania. Maryja, niosąc pod sercem Jezusa, niesie zarazem tę moc. Ona, 15-letnia dziewczyna, która wybiera się, aby służyć świętej Elżbiecie, pokonując z Nazaretu do Ain Karim obok Jerozolimy 170 kilometrów niebezpiecznej podróży poprzez góry, gdzie można było się najgorszych rzeczy spodziewać. Nie brakowało wtedy rabusiów, zbójców na tych drogach, którzy starali się obrabować.
pielgrzymów idących do Jerozolimy. Maryja idzie te 170 kilometrów, mając w sobie Jezusa Chrystusa, mając w sobie wiarę, tę ufność, że Pan Bóg ją przeprowadzi. Co więcej, nawet nie informuje swojego męża, już wtedy była poślubiona Józefowi, o tym, co się dokonało, o tym, że nosi w swoim łonie dziecko. Mówią ojcowie Kościoła, że Maria była tak ufna i pokorna, że powiedziała sobie: kimże ja jestem, żeby stawać między Nim i Bogiem. Idzie do Elżbiety, aby jej służyć i słyszy te przepiękne słowa, bo święta Elżbieta nie mówi do niej: dobrze, że przyszłaś, potrzebuję cię, jesteś piękna, jesteś wspaniała. Tak jak my obsypujemy kogoś właśnie komplementami, zadowoleni z kogoś. Ona mówi co innego. Błogosławiona, szczęśliwa, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. I to są słowa, które odnoszą się również do nas w tej mierze, w jakiej my wierzymy, iż w naszym życiu spełnią się słowa powiedziane nam przez Pana. A te słowa powiedziane nam przez Pana słyszeliśmy już tylokrotnie, począwszy od naszego chrztu. Słowa, które usłyszymy, które są wezwaniem do tego, by iść za Nim, by Mu właśnie zaufać, by być pokornym, to znaczy nie być pysznym, postawić Jego na właściwym, to znaczy pierwszym miejscu. I wtedy Pan Bóg obsypie nas łaskami, tak jak obsypał Najświętszą Marię Pannę i wtedy także w naszym życiu będzie dokonywał cudów swojej mocy. Amen.